Dzień dobry moi drodzy, to jest już nasz kolejny odcinek numer trzy. Zapraszamy do wspólnej drogi w, w ćwiczeniach na materacach. Wzmacniamy mięśnie brzucha. Ćwiczenia w leżeniu, krążenia duże, krążenia małe, krążenia z piłką lekarską po to, żeby zwiększyć obciążenie, czyli zwiększyć dla zawodnika starszego, mocniejszego, dodajemy jeszcze dodatkowe obciążenia, żeby po prostu nie było mu za łatwo. Tak samo jak w leżeniu, tak samo w, w podporze ćwiczymy, wzmacniając cały kor, cały obręcz biodrowo-lędźwiową. Ćwiczenia na materacach w parach, pomagamy sobie i narzucamy w piłką lekarską. Ćwiczenia wzmacniające w odcinek lędźwiowo-biodrowy, wzmacniamy mięśnie brzucha. Tak samo to jest, one są potrzebne do, do całej stabilizacji. Rzuty w różnych konfiguracjach, w różnych wariacjach do siadu równoważnego, w siadzie płotkarskim. Tutaj też możemy już zaakcentować w siadzie płotkarskim wyrzut i praca rąk do, <clears throat> tak jakby byśmy imitowali pracę w, w trakcie biegu na płotkach.